I figure you're ready to bust another one of Cam's long-standing records. Stay sharp because this one's really fast.
Yeah, I can do really fast.
That's my boy. If you're the heir to the throne around here, then you gotta prove it. Tight lines and horsepower, Alex. Floor it!
No i na pewno postaram się pokazać, na pewno postaram się postarać. Witam was w kolejnym odcinku z The Crew. Tym razem na sam początek musimy pokonać kolejny rekord Cama. Wow! Tego się nie spodziewałem. Wow. Jest w miarę wąsko. Ale gra dobra muzykę. Więc nie powinno być aż tak źle. Mamy trochę prostej, wykorzystajmy to. Bo mimo, że tam była autostrada, to w miarę kręta była ta autostrada. A i naprawdę nawet nie wiecie, jak się cieszę, że wziąłem tutaj ten samochód właśnie do wyczynówki, bo prowadzi mi się nim nieziemsko fajnie. Chyba uda mi się to pokonać. Pomimo tego, że jest to naprawdę na jakimś poziomie trudnym, jednak uda mi się tego dokonać. Tutaj troszeczkę za wcześnie zahamowałem, ale może nie będzie aż tak źle. Może jednak znowu uda mi się dobrze przejechać. Bo jednak to też robi swoje, moi drodzy. Żeby dobrze to przejechać, to obrać dobry tor i zrobić jak najlepszy czas. A wracając do tego, no chyba to już jest postanowione, że musimy dosyć mocno odzyskać to terytorium od tego Cama. A jestem ciekawy, jak on sam na to zareaguje, kiedy no, będziemy mu to odbierać. Czy jednak akcja potoczy się tak, że dołączy do nas i że wyjdzie z tego taka piękna historia z happy endem, że wszyscy się pogodzili i what the hell. Zapomniałem spojrzeć na minimapę. I że będzie to happy end, wszyscy są szczęśliwi, jupi, nie w samochód. Że wszyscy będą szczęśliwi, tak? I razem złapiemy Shiva. Ja jestem tego ciekawy, bo takie rozwiązanie nawet by mi chyba pasowało najbardziej. Ale to nie ja układam fabułę, to fabuła układa się przez scenariusz. Scenariuszopisarzy? Scenarzystów. Tak, to przez nich jest układana fabuła. Scenariuszystów. Jeżeli jest taka osoba, to ja podziwiam siebie za znajomość mojego języka polskiego.
No ale każdy ma prawo się mylić, każdy ma zapomnieć. Każdy ma zapomnieć słowa. A od dzisiaj każdy zapomina jednego wybranego słowa i nigdy go nie mówi.
Nearly there. Don't stop for anything.
Dobra, super, cieszę się. Dajcie mi tutaj prostą, nitro i gaz do dechy. I mamy metę. Więc każdy zapomina jednego słowa, losowo wybranego. Od dzisiaj nie ma scenarzystów, więc nie wiem, kto pisał tutaj tą fabułę. A ja otrzymuję kolejny poziom i, uwaga, i otrzymuję srebro. Kolejny dobry wyścig. Czyli widzicie, nawet na trudnym poziomie trudności, aha, można zrobić z tego pożytek i wygrać srebrną część. Jeżeli miałbym do tego dobrze dostosowany samochód, prawdopodobnie byłoby złoto, ale i tak nie narzekam, bo ten samochód naprawdę fajnie się spisuje i fajnie się nim jeździ. No,
Damn, boy. That was fast. Really, really fast.
Don't sound so surprised, Chica.
You've arrived, Alex. Cam's gonna have to up his game. Good work.
tam był gołąb i człowiek. Ale, żeby nie było tego dobrego aż tyle. O, jesteśmy idealnie zaraz od razu. Ja nie potrafię się dzisiaj wysłowić i to totalnie. Jesteśmy zaraz kolejnego zadania, które musimy wykonać, więc zaczynajmy. Jakaś to jest nieuczciwa zagrywka. Uuu, to nie wiąże się dobrze. Ale zobaczymy. Jeszcze trudna. We shall see. A tak po polsku, no to zobaczymy.
Kid, you're becoming an annoyance.
Happy to oblige.
Something tells me you like the direct approach. So I propose this. One race, me and you. Winner stays, loser leaves the territory.
Just pick a place.
Alex, Cam lied to you. The cops are closing in. Get out of there.
Who the hell is this?
Later, just drive. Lose those cops, Alex.
How did you...
Dobra, Cam mnie okłamał, czego naprawdę chyba byłoby inaczej.
Later, just lose them.
Byłoby chyba inaczej, gdybym się tego nie spodziewał i chyba bym was okłamał, że
Zoe, did you hear that?
Yeah.
o ile bym się tego nie spodziewał.
Whoever it was, it wasn't Cobra.
Did you trace the call?
I tried, but the signal kept rerouting.
Dobra, sygnał się urwał, a my musimy się urwać policji, co nie będzie takie łatwe w mieście.
Shit. To będzie trudne zadanie, ale chyba do wykonania. Dawać. Kurde, ale się uwzięli. Ale to jest ciężkie. The hell. To już wiem, dlaczego to było trudne zadanie.
Heard and understood.
Fuck.
10-4.
Ile tutaj jest blokad drogowych. To nigdy nie wróży dobrze. Jeju, jak uciec temu helikopterowi? To jest moim zdaniem najtrudniejsze zadanie.
You think by now this guy would know he can't hide from a chopper. Roger that.
Okej, helikopter właśnie gdzieś tam został. Z tyłu. Tylko ja teraz muszę zostać gdzieś z przodu tych panów. Delikatnych. Żeby nie było aż tak... A, shit. Znowu tutaj tyle tych blokad. O rany. Dzieje się naprawdę dużo. Jeszcze żeś zaparkował w środku, gdzie mogę przejechać przez to.
Support maintaining a solid visual on the target.
A, prawie, prawie, prawie. Dawaj. Już prawie ich zgubiłem, no. Ale prawie to zawsze robi wielką różnicę. Dawać, no chodźcie, że tu bliżej. Come on, jak oni się trzymają niesamowicie.
Roger that. You think by now this guy would know he can't hide from a chopper. Read you loud and clear.
Znowu blokady. Jeju, ale to zadanie jest ciężkie. Dobra, nawet dzięki, że mnie tutaj zepchnąłeś. Jest tylko tak naprawdę z minuty na minutę to jest coraz gorzej. Coraz bardziej zaczyna mi brakować pomysłów. Spadaj.
Heard and understood.
Come on!
That's a 10-4. Continue to patrol the area and keep an eye out for air.
Nie, no chyba sobie żartujecie, że idealnie w te ustawili.
Roger that.
Come on!
Dobra. Tylko szkoda, że jestem na moście, ponieważ tutaj bardzo łatwo może mnie złapać ten helikopter. A ja nie mam aż takiej dużej prędkości. A! Dawaj, ale chyba się udało. Chyba się udało. Wow! Wow! Wow, to było ciężkie, ale ja lubię takie pościgi. Będzie brąz. Nie ukrywam, będzie brąz z tego powodu, bo zajęło mi to o wiele za dużo czasu. Ale to był naprawdę wymagający pościg. Srebro! Wow! Wow! Naprawdę się tego nie spodziewałem. Cieszę się, że to jest srebro. Pościg był naprawdę wymagający. Fajnie, że to było trudne. No, naprawdę, fajne. Bardzo mi się to podobało.
Still a free man, I see.
Just about. So who are you?
Don't kill the mystery. I'll be watching you.
No i kolejna osoba, która się ukrywa. To na pewno nie jest Coburn. Niby Zoe nadal twierdzi, że tamta osoba, która do nas wtedy też dzwoniła, to był jednak Coburn. I chyba jakoś, no muszę się z tym pogodzić, że jednak Coburn chce zniszczyć Shiva. Że powinienem się do tego przygotować jakoś. No ale równie dobrze. Może być z tym różnie, naprawdę, może być z tym różnie. Szybka podróż. Wiem, że mam samochód do jazdy po asfalcie, czyli uliczny. No ale tędy będzie mi chyba szybciej. Nawet i uliczny. Jestem naprawdę tego ciekawy, bo dzieje się tyle rzeczy. Tutaj akurat akcja trochę się uspokoiła, bo już nie jest tego aż tak dużo, jak było wcześniej. Ale fajnie się to zapowiada wszystko.
Alex, how's Miami? Full of bugs and shit?
Omar, what do you need this time?
I'm insulted. I've got something you need. That guy you're gunning for, Cam. You want to know how he makes his money?
I do.
Then get to the location on your GPS.
Okej. Omar to spoko gościu. Naprawdę. Przynajmniej wie, czego chcemy. Zrobiliśmy mu kilka przysług. Może i on nam kiedyś zrobi przysługę. Oby. Więc tak. Oby tak było. I oby to nie była jakaś straszna misja, bo już mam dość strasznych misji, ale z drugiej strony no jest trochę tej adrenaliny. Nie przez fabułę, która się tutaj dzieje tym razem, a właśnie przez wyścigi, które są trudniejsze. Gdzie ty mi każesz jechać? Tu nie ma drogi.
Tu nie ma drogi. Tu nie ma drogi. Ja robię za własny GPS. Tu nie ma drogi. No ale nic. Przynajmniej jesteśmy już w odpowiednim miejscu, w odpowiednim czasie. Cios na korpus. Jedziemy.
See what I do for you? I've set you up with a ride. Get in it and wait.
What for?
You'll know when you see it. The 510 on the interstate, so Cam flies right over them. Destroy the packages before his guys arrive. Each of these shipments is worth about 800,000. Smash them up and be quick about it, huh?
Should I expect company?
Cam's guys should be here any time. You better hurry.
Że niby serio? O ja pierdzielę. No to to jest ciekawe zadanie, muszę przyznać. A jeszcze, że tych skrzyń jest dużo. 80 ze 100. To jest 80% skuteczności. Jeszcze po bezdrożach. Właśnie. Właśnie. Tam jedna została. No, czyli już mam jedną w plecy. Uciekać stąd. Nie wiem, czy mam się śpieszyć. Czy jednak nie. Czy jednak mogę je sobie rozbijać tak jak chcę. Tak trochę, okej, fajne urozmaicenie, że musimy to tak rozbijać. Przypomina mi się od razu Dirt i rozbijanie tamtego wszelkiego rodzaju tablic. No tutaj jest podobnie, tylko że mamy rozwalić te skrzynki. No ale... O, że niby ty serio? Że niby ty to serio teraz? Wow! Wow! Wow, dużo tego! Gdzie ona była? Tam gdzieś.
That's half of them.
Spoko, tylko one są tak porozstawiane. A ja myślałem, że to będzie wyścig. Ale się myliłem. Ale się myliłem. Oj, sorry. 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 Sorry mikrofonie. Niechcący w ciebie uderzyłem. A ja myślałem, że to będzie wyścig. Gdzie to jest? Dobra, nieważne, zostawiam to. Lecę dalej.
Tutaj jeszcze widzę, że znowu coś będzie. Czy będę przejadę? Przejadę. The hell? Coś się tutaj dzieje.
Last couple, Alex. Be sure to tell Zoe who gave you this lead.
I will.
Dobra. Pozostało 30 sekund. Oj, to niedobrze mi wróży. Pomoglibyście mi rozbijać te skrzynie. Chyba się uda. Ale na limicie. Oh my god. Jeszcze przez przypadek trafiłem mikrofon. I teraz nawet nie mam go jak sobie go poprawić. Na brąz tylko. O rany. Ale ta misja była trudna. I to jest trudna misja, a nie tamte. O! No naprawdę. To była ciekawa misja i trudna. Bardzo.
Damn, he got away.
Oh, Cam's gonna be pissed.
You shaking, Cam, but you need to up the heat. I've got some intel with you.
Whoa, wait, wait. I know nothing about you. Who the hell are you anyway?
Relax. Do you know me?
No.
Name's Coburn. I run things. Shiv has forgotten that, so I'm removing him from the equation. Do right by me. Win races. Take scalps. And you'll be V8. Cross me, and you won't exist. You got that?
I got that.
I'll be in touch.
Czy to potrzebuje więcej słów? W końcu Coburn się ujawnił. O rany. To będzie ciekawe, naprawdę ciekawe w końcu, kiedy Coburn się ujawnia. No. To będziemy działać tak, jak mamy działać. Czyli troszeczkę pod przykrywką, troszeczkę... I wiemy teraz, że Coburn chce zlikwidować Shiva, ale nie wiemy dlaczego. Co on takiego zrobił? Czym on mu podpadł? I dlaczego taka, a nie inna decyzja?
No, to może być interesujące. Ale zanim się tego przekonamy, to prawdopodobnie zacznie się kolejny odcinek, ponieważ muszę zobaczyć, gdzie ja mam wyścig. Gdzie ja mam jakiś wyścig? A tutaj mam jakiś wyścig. Kontra. Uliczny. Dobra, niech będzie. Niech będzie. Ustaw znacznik. Albo wiecie co? Zrobimy to sobie w kolejnym odcinku. Ja tam sobie na spokojnie dojadę. Prawdopodobnie trochę mam słabszy samochód, ale przynajmniej będzie więcej akcji. No, więc tak prawdopodobnie się stanie, więc do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się ciepło, cześć!